Czemu śpicie? Jednej godziny nie mogliście ze mną czuwać. Czuwajcie i módlcie się, abyście nie ulegli pokusie.
Dzisiejszy dzień to Misterium Męki Pańskiej wystawione przez zarówno wolontariuszy, członków Stowarzyszenia Serce dla Serca, jak również innych grup, grup seniorów, grup projektu Od Zależności ku Samodzielności, z którymi nasze stowarzyszenie współpracuje, z którymi realizuje programy rządowe wszystkie. Dzisiaj to taka inauguracja projektu Od Zależności ku Samodzielności w grupie Siła. W projekcie tym biorą udział dzieci i rodzice z naszego stowarzyszenia, dzieci z zaburzeniami psychicznymi z samopomocowego klubu Podkowa, no i wolontariusze i też członkowie stowarzyszenia pracujący i, i, i udzielający się w ramach tego projektu.
Ty jesteś królem żydowskim?
Królestwo moje nie jest z tego świata.
A więc jesteś królem.
Tak, jestem królem. Ja się na to narodziłem, aby dać świadectwo prawdzie.
Ja jestem pierwszy raz uczestniczę w tym, w takim przedstawieniu. Pierwszy raz miałem mikrofon. No myślę, że jakieś półtora miesiąca żeśmy ćwiczyli. Byliśmy w różnych grupach, różne są problemy, ale jeden może, drugi nie może w danym momencie przyjść. No i też mamy różne przypadłości. No i, ale żeby zintegrować, to mi się wydaje, że prowadzący e, przygotowania potrafią to tak skoordynować, no że wyszło jak wyszło.
Spotkaliśmy się dzisiaj na Misterium Pasyjnym, które było pierwszy raz wystawiane po pandemii covidowej. Było to spotkanie bardzo ważne zarówno dla naszych podopiecznych, jak i wszystkich, którzy mogli uczestniczyć w, dzisiejszym spotkaniu.
Wylali na niego całą swoją nienawiść. Czy jest gdzieś jakieś wierne serce? Czy jest w pobliżu ktoś życzliwy? Matka. Ona tu jest.
Nasi podopieczni przygotowali się bardzo, przygotowywali się bardzo intensywnie do Misterium Pasyjnego. Mieli troszkę kłopotów z ponownym otwarciem się na taką formę przekazu. Odzwierciedlali swoje emocje i uczucia. Chcieli przekazać jak najwięcej z tego, co jest dla nich ważne.
No ty, ty!
Ja nic nie zrobiłem.
Nie dyskutuj. Nadajesz się, zaraz coś zrobisz.
A dlaczego ja?
Bierz betkę, jak się nazywasz?
Szymon, Szymon z Cyreny.
Cieszę się, że kolejny raz w Kościele Trójcy Przenajświętszej mogliśmy uczestniczyć w misterium Męki Pańskiej. Seniorzy, którzy uczestniczą w programach prowadzonych przez Stowarzyszenie Osób Niepełnosprawnych działający przy naszej parafii, przedstawili nam ostatnie godziny życia Pana Jezusa. Stało się to też w szczególnym dniu, bo w Wielki Poniedziałek, kiedy wchodzimy w tajemnicę Wielkiego Tygodnia
Córki jerozolimskie, nie płaczcie nade mną, lecz nad sobą i synami waszymi.
i z pewnością to przeżycie dzisiaj duchowe pomoże tym, którzy przyjęli zaproszenie, ale także samym uczestnikom jeszcze głębiej przeżyć to, co jest przed nami w te trzy najważniejsze dni życia religijnego. Wielki Czwartek, Wielki Piątek, Wielką Sobotę, w której już także świętujemy Wigilię Paschalną i zmartwychwstanie Jezusa.
Bo jesteś zmiłowaniem Boga. Twoje życie było moim życiem.
Panie mój, kładłem głowę na Twojej piersi, słuchałem bicia Twego serca. Ty mnie umiłowałeś. Kocham Cię, jak tylko potrafię.
Uczestników, no ja chciałam powiedzieć aktorów przede wszystkim. I naprawdę jestem zachwycona wasz, i waszą pracą, a przede wszystkim Państwu wszystkim, tym, którzy uczestniczyli, za ich przejęcie się, za naprawdę, to jest wielka praca.
Wśród uczestników dzisiejszego misterium widziałem w kościele panią Zofię Lamers, to wieloletnia nauczycielka, pedagog, wychowawca wielu pokoleń młodych ludzi.
Między innymi zaangażowana w takie wychowanie patriotyczne, bowiem sama straciła swojego ojca, będąc małą dziewczynką w Katyniu. Pozwoliłem sobie podziękować pani Zofii i także wręczyć jej ten symbol nowego życia, jajko, z tą nadzieją, że nieraz żegnając swoich najbliższych, a tak stało się w jej życiu, bo niedawno pożegnała swojego męża, z którym przez wiele lat była związana w małżeństwie. Odnajdziemy ich w tym świecie, który Chrystus otwiera nam i daje nam nadzieję poprzez swoje zmartwychwstanie.
Tu bolesna do serca Twego mieczem boleści wskroś przeszytego. Wołamy wszyscy z jękiem ze łzami, ucieczko grzeszny, módl się za nami.
Pragnę życzyć wszystkim, by te święta były pełne pokoju. Jezus zmartwychwstały, przychodząc do wieczernika, do zalęknionych, zasmuconych uczniów, mówi: pokój wam. I ten pokój jest nam potrzebny, nie tylko tam gdzieś daleko w świecie, ale niech on będzie w naszym sercu, w naszych środowiskach rodzinnych, sąsiedzkich, niech będzie w naszej ojczyźnie i niech będzie tym błogosławionym owocem zmartwychwstałego Chrystusa.
To tyle. Na razie wszystko. Do zobaczenia pojutrze z wonnościami. Jeszcze drgają liście poruszone słowami słów. Wykonało się.
Rozpięty na ramionach, jak sokół.